W dzisiejszym odcinku zajmę się zupełnie czymś innym niż dotychczas się zajmowałem, a więc meteorytem z grupy żelazno-kamiennych, a mianowicie pallasytem. Niestety nie będzie to taki pallasyt jak tu mój piękny okaz Sejmczana, e, który jest po prostu zajebisty. E, widzicie, typowy powiedzmy Sejmczan, ładny, z żyłkami dwoma, dwo, dwie żyłki żelaza. Może z tej strony, bo z tej jest wytrawiony. Dwie żyłki żelaza idą i płytka ma, ile ona ma? Jakieś półtorej milimetra. Czyli jest to wszystko przeźroczyste. Elegancko prześwieca. Ale niestety nie będzie to film o Sejmczanie, tylko o moim drugim pallasycie, który przywędrował do mnie z Maroka całkiem niedawno, bo w dwa tysiące dziewiątym roku. Tutaj mam taki okaz takiej totalnej ruiny, bo nie da się tego inaczej nazwać. Ten meteoryt kompletnie jest już zwietrzały. Tu już nic naprawdę nie ma. Yy, to znaczy nie ma, no. <laughs> Jest to pallasyt. Oczywiście pewnie paru się znajdzie w komentarzach, którzy powiedzą, eee, takie badziewie, to ja takie znalazłem, a powiedziałeś, że to żużel. No to wygląda jak żużel, natomiast ma pełno oliwinów i mam to sklasyfikowane jako NortWest Africa siedem osiem pięć trzy pallasyt o stopniu zwietrzenia W cztery. Także to już jest naprawdę bardzo, bardzo dużo w sześciostopniowej skali. Nie wiem, jaki byłby pallasyt W sześć. To chyba byłoby już tylko pył i pojedyncze atomy. Ten okaz jest dość ciekawy z tego względu, że na tych przełamach tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, tu ładnie widać, połyskują jeszcze oliwiny, no bo oliwin jako oliwin, on jako tako nie, rdze, nie wietrzeje, no z nim się nic nie stanie, chyba że się pokruszy. Natomiast te wszystkie oliwiny, które tu są w środku, one są w dalszym ciągu mm, scalone, scementowane tym żelazem, którego tu już nie ma, bo to żelazo po prostu zwietrzało i zostały same tlenki żelaza, czyli w zasadzie taki no, żelazo w formie kamiennej. <laughs> Tak by to można było najprościej ująć. I to jest twarde, to jest bez pęknięć, bez jakichś kraków, nic tu się z tym okazem nie dzieje poza tymi obłupaniami, które prawdopodobnie jakiś Marokaniec zrobił, żeby się upewnić, co to jest. Albo mu gdzieś tam w, w jakimś pudełku się to po prostu pokruszyło o, o, o inne księżyce. Natomiast tutaj z wierzchu te, ten okaz fajnie wygląda, bo tutaj zobaczcie, Ta powierzchnia nie wygląda meteorytowo, a wszystko dlatego, że to żelazo, które, te tlenki żelaza, które wychodziły z tego okazu, pokleiły, skleiły się razem z piaskiem, tworząc taką właśnie powierzchnię, bo to wygląda jakby, no nie wiem, ktoś rozmieszał <laughs> żywicę epoksydową z piaskiem i po prostu to oblał ten meteoryt takim roztworem i to sobie zastygło. I dlatego ten okaz no, w całości jest, trzyma się kupy, nic się z nim nie dzieje, także no, trzymałem go bardzo długo, bo tak nie za bardzo chciało mi się go ciąć, bo, bo jest fajny, on ma coś siedemset trzydzieści gram bodajże. Jeśli chodzi o mnie, to jest to <laughs> największy pallasyt, jaki będę ciął swój. Już miałem inne meteoryty właśnie z tego, z tego znaleziska, tam pod innym numerem były sklasyfikowane, także wiem, wiem jak to mniej więcej będzie wyglądać w środku. O, zaraz Wam pokażę. Tu mam właśnie taką płytkę bliźniaczego meteorytu do właśnie tego N W A pięć cztery dziewięć dziewięć. Tutaj było pięćset gram T K W. No to wygląda <laughs> masakrycznie po prostu. Jak widzicie, pełno dziur w tej brązowej masie, która jest właśnie zwietrzałym totalnie żelazem i te pustki po prostu są z tego powodu, że to żelazo znikło, zostało zastąpione tlenkami i po prostu zrobiły się dziury z tego powodu. Te szare, mieniące się trochę takie kawałeczki, to jest po prostu zwykły oliwin, który no, tu jest szary, no bo płytka ma ze cztery milimetry, więc po prostu to nie jest ani świeży oliwin, ani na tyle cienko ucięty, żeby był przeźroczysty. Gruby przyszedł i będzie przeszkadzał. E, dlatego ja postanowiłem, e, co czy postanowiłem, fajnie by było, natomiast nie wiem jak... Co gruba się... Nie wiem jak się uda, e, jaki, jaki ten okaz będzie w środku. Jeżeli będzie tak bardzo spękany jak ten, no to tu będzie trzeba kupę klejów w, w, wlać, żeby się to nie rozwaliło. Natomiast jeżeli będzie ten okaz bardzo zwięzły, no to najprawdopodobniej uda się to ciąć, powiedzmy, nie wiem, na dwa milimetry. Może spróbuję nawet uciąć płytkę taką na milimetr lub półtorej, żeby zobaczyć właśnie, czy uda się z tego wydobyć meteoryt, płytki meteorytu, które będą właśnie przeźroczyste. Przeźroczyste miały oliwiny, bo oliwiny tu są całkiem duże i masz stopień zszokowania tylko S jeden, czyli praktycznie jest niezszokowany, więc te oliwiny powinny być w stanie no takim jak, jak przy spadku tego meteorytu tam, nie wiem, <laughs> kilkaset tysięcy lat temu, bo, bo bo na pewno on bardzo długo ten meteoryt leżał na pustyni. Także być może uda się zrobić to tak, że te oliwiny będą, będzie przynajmniej widać, że to jest oliwin. No. Tutaj niestety przy tym poprzednim nie udało mi się tego ciąć, ponieważ tu, mnie, tu ciąłem na pile normalnej tarczowej, więc tutaj nie było w ogóle mowy, żeby takie coś ciąć na milimetr. Natomiast teraz przy pile drutowej to może się to udać. Także nic, nic więcej Wam tu nie będę nudził o tym okazie. Zobaczymy właśnie, co jest w środku, bo, bo jestem bardzo ciekawy. To jest duży okaz. Jest naprawdę fajnie, no, jest w dobrym stanie. Poza tym, <laughs> że jest to W cztery totalna ruina i badziewie, to, to ten okaz nadaje się naprawdę na fajne płytki i być może uda się z tego zrobić naprawdę coś, przynajmniej w połowie wyglądającego jak pallasyt. Natomiast zobaczymy. Płytki nie będą po największym przekroju, bo nie chcę ich jakoś specjalnie dużych ciąć. Także po najmniejszej w zasadzie, po najmniejszym przekroju, ale one będą dzięki temu takie okrągło, prostokątne, także akurat takie w sam raz, żeby jakoś to wyglądało. Słuchajcie, jest bardzo dobrze, jest rewelacyjnie, ponieważ najpierw uciąłem na dwa i pół dwie płytki. Tutaj spróbowałem uciąć płytkę, ta ostatnia, na dwa milimetry. No jest cieniutka. Może być problem z jej wyszlifowaniem, ale zobaczcie. Zobaczcie, jest pallasyt. Są te gówniane, zwietrzałe oliwiny, które są już totalnie, no, <laughs> to, totalnie zwietrzałe, są przeźroczyste i wygląda to zajebiście. I podejrzewam, jak się ją, jak się ją jeszcze skróci, to skróci, ścieni, no bo przynajmniej z jednej strony muszę tą płytkę wyszlifować, żeby to jakoś wyglądało. Mam nadzieję, no nie połamie się, ponieważ nie ma tu w zasadzie żadnych większych pęknięć, takich jak kraków, więc powinno dać się to, to cieniutkie badziewie wyszlifować i będzie z tego przyzwoity pallasyt. No, bez żelaza, ale będzie.
Więc no, zobaczymy, jak mi to dalej pójdzie, jak tutaj dalej płytki, bo ja <laughs> tych, tych płytek to ja tu natnę chyba z czterdzieści albo pięćdziesiąt przy, przy tej, jak jeżeli będę ciął na dwa milimetry. Także trochę to potrwa, ale jestem zadowolony. Skończyłem cięcie pallasytu, oczywiście wyszło tak jak miało wyjść, czyli zajebiście. Mam cieniutkie płyteczki, elegancko przycięte, wyszlifowane, także po prostu wyglądają zarąbiście, ale zanim Wam je pokażę, to niestety jeszcze będę chciał Wam właśnie pokazać tą płytkę moją Sejmczana, ponieważ warto ją zobaczyć bardziej w detalach, ponieważ no jest na tyle ta płytka rewelacyjna, że po prostu no, nie mogę się oprzeć, żeby Wam jej jeszcze dokładnie właśnie nie pokazać. Także zapraszam. Płytka przepięknego pallasytu. Nie dość, że ten meteoryt jest naprawdę pierwsza klasa Sejmczan z Rosji, to jeszcze ta płytka jest naprawdę wykonana, no trzeba to powiedzieć, perfekcyjnie. To jest najwyższej jakości przygotowanie i jakość okazu. Oliwiny piękne. Tu nie ma grama żywicy w tych oliwinach, jest tylko ta płytka cała powleczona, <laughs> aby się po prostu nie rozpadła. Piękne oliwiny, jeszcze do tego wszystko jest wyszlifowane i trawione żelazo, więc widać, widać te figury Widmanstättena. Tutaj no po prostu jest cudo, cudo i musiałem mieć tą, tą płytę w kolekcji, bo po prostu to jest tej wielkości płyta, to naprawdę rzadko się zdarza, żeby można było coś takiego kupić. Tutaj zobaczcie, jak pięknie ten meteoryt wygląda z prześwitującymi oliwinami. Coś, coś pięknego. Tak wygląda naprawdę najwyższej jakości, naj, <laughs> najpiękniejszej jakości pallasyt. Tu sobie teraz przyciemnię, żebyście mogli lepiej to zobaczyć. Jak pięknie te, te oliwiny są widoczne.
Cudo. Ale wróćmy do naszego brzydkiego, zardzewiałego pallasytu z Maroka W cztery. Także teraz, jak już <laughs> Was pomęczyłem z, z Seymchanem, to y, przyjrzyjmy się dokładnie y, tym płytkom mojego pięknego marokańskiego pallasytu. Na pierwszy ogień pokażę Wam taką płytkę y, zaraz po cięciu, znaczy zaraz została wyszlifowana zgrubnie. Dzięki temu bardzo dobrze widać, gdzie są te oliwiny, czyli te jaśniejsze fragmenty, to jest wszystko oliwin, duże kryształy, nie, niezbyt połamane, w dobrym stanie oraz ta masa brązowa, czyli to żelazo, którego nie ma. Tu niestety trochę tych, te dziury, ja już dwa razy je zaklejałem żywicą, już się wkurzyłem, bo za pierwszym razem wyszło za ciemno, czyli było za, za żółte, za żółta żywica, drugim razem była za jasna ta żywica <laughs> i musiałem dwa razy wydłubywać tą żywicę z każdej płytki, z każdej dziury. I dopiero za trzecim razem udało mi się w niektórych tam płytkach paręnaście zrobiłem i wyszły fajnie. Także tak, tak to wygląda, tak można byłoby przygotować właśnie, żeby było, żeby było dobrze widać oliwiny w tym, w tej masie zwietrzałej. Natomiast no myślę, że ładniej to wygląda, jak jest ten meteoryt zrobiony. Nie wygląda to niestety tak jak ten Seymchan, nie jest tak ładny, ale też jak widzicie jest piękny oliwin, który ma jakiś tam sensowny wygląd, że jakoś to wygląda. No tu jest oczywiście widać e, dziura zalana żywicą. Ona ma praktycznie ten sam e, kolor co oliwiny, ale niestety no fakturą widać, że inaczej się świeci, także nie da się tego aż tak w stu procentach e, zakamuflować. Płytka jest idealnie przeźroczysta, coś w stylu mm, tego mojego Seymchana, ponieważ te płytki moje mają w zasadzie mm, około półtorej milimetra grubości, także naprawdę są cieniuteńkie. No można było jeszcze cień, można było na milimetr ciąć, tylko że po prostu strata materiału byłby, byłaby za duża i po prostu szkoda by mi było to na, na milimetr. Musiałoby to wtedy być droższe za gram i nie, niepotrzebnie. Zobaczcie, że to całkiem, całkiem fajnie wygląda. O wiele lepiej, jak to jest wypolerowane, wyszlifowane. To są takie dwie płytki, które mają naprawdę piękne, duże oliwiny. I, i fajnie to wygląda.
No, udało się dzięki pile drutowej, udało się z tego zrobić porządny pallasyt. Gdybym miał tylko piłę tarczową, w życiu bym nie mógł takich płytek uciąć, ponieważ przy pile tarczowej są za duże wibracje i taka płytka po prostu by się łamała. Jednak są tu jakieś pęknięcia, oczywiście one trochę tam gdzieś były klejone, gdzie jakieś, jakieś była, było widoczne, że jest jakieś pęknięcie. Oczywiście zawsze to trzeba zakleić przed szlifowaniem, póki jeszcze płytka jest cała, żeby przypadkiem przy szlifowaniu, polerowaniu, czy tam później przy transporcie nie, nie pękła. Także tak to mniej więcej wygląda i tak udało się zrobić z tego, z tej kupy rdzy, udało się zrobić całkiem przyzwoity meteoryt i powiedzmy nawet ciekawy, ponieważ w tej formie tak zwietrzałego pallasytu, no to w zasadzie ci co wiedzą, to, to jedynie tego typu zwietrzały pallasyt to jest Vaca Muerta, nie Vaca Muerta, Vaca Muerta jest mesosyderytem, a pallasyt zapomniałem. No nieważne. <laughs> Jest jeszcze taki pallasyt, też totalnie zwietrzały, tylko że on ma jeszcze lepsze oliwiny niż, niż tutaj. No ale nic, nieważne. Pomińmy to milczeniem. No więc moi drodzy, no pokazałem wam bardzo dokładnie, co się dało zrobić z tego totalnie zwietrzałego pallasytu. No, trzymałem go dziesięć lat, także nie na darmo, nie na darmo go trzymałem. Krecio, zostań, bo jesteś tu gwiazdą, pamiętaj o tym. Cia, cia, sierściuch. Sierściuch zjadł dwie kolacje, trochę pobiegał i jest taki szeroki, że się w drzwiach już nie mieści. I waży prawie sześć kilo. Jest taki grubas z tej koczki, bo to jest koczka, nie kot, ale kot jak kot. Kot Krecio. Krecio, spadaj, spadaj ty. Kto tam idzie? Krecio. Krecio. No. Yy, także yy, o czym ja to <laughs> mówiłem? Yy, w każdym, w każdym bądź razie no, udało się z tego yy, po dziesięciu latach z tego pallasytu coś zrobić, no teraz go trzeba sprzedać. Oczywiście, jeżeli ktoś byłby bardzo zainteresowany zakupem tego pallasytu, to zapraszam na stronę polandmet kropka com. Tam możecie sobie zobaczyć te pallasyty i prawie tysiąc innych okazów, ponieważ osta- ostatnio dobijam do tysiąca okazów na sprzedaż, także to jest bez, bez kozery powiem, że mam chyba największy sklep w internecie po eBayu.
<laughs> Z meteorytami. Także, także tyle. W następnych odcinkach co? Znowu będzie coś ciekawego. Będzie o eukrycie. Miałem eukrytów nie kupować, ale znowu kupiłem eukryt. Ale taki ciekawy, miał być bardziej ciekawy, jest trochę mniej ciekawy, ale w dalszym ciągu jest ciekawy. Później na szczęście już będzie coś bardziej innego. Będzie meteoryt żelazny i będzie bardzo duży meteoryt. Bardzo, bardzo duży. Nie będzie taki, nie będzie taki. Będzie o taki meteoryt będę miał, mam nadzieję, jak przyjdzie do mnie szczęśliwie. Także takie plany na najbliższe tygodnie, bo jak to z każdym odcinkiem bywa, trochę to mija, zanim zacznę kręcić i skończę kręcić. Ale myślę, że dajecie radę wyczekać do następnego odcinka. Także dzisiaj na tyle i zapraszam do następnego niesamowitego odcinka Meteorytów bez ściemy.